Siema, siemaneczko, z tej strony Maciek przez małe E. W dzisiejszym odcinku będziemy niczym Naruto w Naruto. <laughs> Będziemy się klonować po prostu, tak, będziemy się klonować, zobaczcie.
<laughs> Na auto?
Mogę ninjitsu robić, klonjutsu, klonjutsu, czy jak to było?
Nie, to się nazywa Kagebushi no Jutsu.
Kage no Bushi no Jutsu Machiko Wielokrotos. Tak jest, i Ruuuzia jest ze mną dzisiaj w odcinku.
Wielokrotnie. <laughs> Oj, ty chyba oblałbyś egzamin na genina.
Dlaczego? Za pa pa pa, jakie ruchy robię? Za pa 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 pa, robię klonjitsu, patrzę, pa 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 pa, pa, ile klonów zrobiłem? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć klonów i ja jestem szósty, który jest prawdziwy, który jest Maciek prawdziwy, wpisujcie w komentarzach i zostawcie łapkę w górę, <laughs> oczywiście.
Nie ma prawdziwego Maćka.
E, dobra, przechodzimy obby w Robloxie, który będziemy musieli się klonować. Mamy pierwszy checkpoint zaliczony, Ruuuzia. Jesteś gotowa, że dalej możemy teraz przejść?
Jej! Tak moje klony stoją na głowie.
No tak, tak, bo właśnie o to chodzi. Dobra, robimy tak. A, trzeba się sk- Raz jeden klon.
Wow! Maciek, to jest rura!
Jeden klon wystarczy, żeby ten, czy nie wystarczy? Jeden klon nie wystarczył, żeby wspiąć się. Ile Maćków jest potrzebnych do wkręcenia żarówki? Powiedzcie mi.
<laughs> Żaden nie potrafi.
<laughs> No nie mogę skoczyć. Ruuuzia już jest dalej.
Maciek!
Co jest w ogóle?
<laughs> Maciek!
Dobra, sklonowałem.
Dzień dobry. Ej!
Moje klony się nie klonują. Moje klony mnie trolują. Moje klony robią zły klon.
Jak mogą robić klony zły klon?
Dobra. Klony robią... A...
O co tu chodzi, bo ja nie wiem.
Czekaj, no jak? Jest, jest tutaj jedna ściana.
A, a.
Chodzę po sobie i... Ej, no przecież to proste jest, co ty, Ruuuzia?
A dobra, sorry.
A gdzie...
Z...
Ja nie ogarniam tych klonów, jak mam ich postawić, wiesz?
A!
Czekaj, jeden klon, drugi klon, trzeci klon, czwarty, piąty, szósty.
Moje klony mnie wyrzuciły.
Dobra, mamy to, mamy to, mamy to, przechodzimy dalej. Czerwone to jest większe niż poprzednie, dobra. Ruuuzia, jak tam sobie dajesz radę?
Ja, ej, no bo mi się te klony robią na tej ścianie, a nie pod ścianą.
<laughs> Change, change clone size? A, za czterysta bobuksów, dobra. Nie trzeba.
Nie stać cię.
Dobra, możemy zrobić teraz tak. Spinamy się, pyk. O, jeszcze trzeba. Dobra, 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 to trzeba jeszcze ogarnąć trochę więcej. Ile tych klonów?
Klony, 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 klony.
Pa, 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 jak po drabinie wchodzę do góry. O nie, moje klonjitsu się skończyło.
<laughs> Czakra ci się skończyła.
Czekaj, czekaj, czakra mi się kończy. Nie może się czakra skończyć, to nie, czakra mi się skończyła. Ruuuzia.
No mi się, mi się klony na górze robią, to ja mam być u góry.
No właśnie, <laughs> czekaj, bo mi klony mnie trolują własne.
Jest, udało się.
Dobra, teraz szybko.
A ja cię widzę cię przez ścianę tą czerwoną.
Ty, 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 ty. No patrz, bo klony mi się zaraz skończą. Czekaj, muszę skoczyć. Dobra, uda się. Jest, piąteczka zaliczona, mamy to.
<laughs> Dobrze.
Teraz uwaga na kolce.
Uuu.
Chyba z trzy klony będą potrzebne, żeby teraz przeskoczyć to dalej.
O! Maciek, tu jest wściekły pies!
U, nie damy rady, nie damy rady, szybko skacz dalej. O, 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 udało ci się?
Nie mogę!
Ruzia, dajesz, dajesz. Dobrze, że ten piesek był wpatrzony w drugą ścianę, a nie w nas, bo to już byłoby po nas.
Co to za wś... Na klona, on się skupił na klonie. Ej, zobacz!
Czekaj. Drag to clone? Aha. Klon, lecisz, lecisz! Jest, dobra, kliknął.
O, jest! <gasps>
Co jest? Drogę mleczną jakąś zrobił.
Ma... Ej.
Tak, drogę mleczną zrobił. Poczekaj chwilę na niebieskie światło. Musisz poczekać na niebieskie światło i wtedy.
Dobra.
A, dobra, to już udało ci się.
Jest. No tak. O, tu jest białe światło.
O nie, o nie, Grimm's Birthday.
Maciek, e, Maciek, nie wolno na napój.
Dobra, Grimm's Shake tutaj został wylany, musimy uważać. Ja już dawno... O nie.
O, ej, można w tym pływać. Okej.
Naprawdę?
No.
A ja... Nie, bo H P tracisz. Co ty, Ruzia?
A, to okej.
Co ty, Ruzia? Co ty, Ruzia?
Okay. <laughs> Zrobiłam sobie po głowie mojej przeszłam. <laughs>
Ja też, ja też, ja też właśnie.
O, o!
<laughs> Jak to śmiesznie wygląda. Ej, to będzie mega dobre na miniaturkę. <laughs>
Ej, ale szkoda, że nie wiedzieliśmy, nie widzimy swoich, nie?
Dlaczego? Ja, właśnie o to chodzi, że my się nie dajemy oszukać. My jesteśmy na tyle rozwiniętym, rozwiniętym ninja, że my nie dajemy się oszukać tych klonów.
A, szczur!
My widzimy cały czas oryginał.
Ty masz rację, nie, nie spojrzałam na to z tej strony.
Rozumiesz, nie? No. Nasza czakra jest dużo większa niż ci się wydaje. <laughs> Techniki, techniki nie poszły z anime za gdzieś w las, wiesz.
<laughs> Mów.
Ej, no nie przesuwaj moich klonów, bo ty jak przesuwasz, przesuwasz moje klony. Przesuwasz moje klony.
Przepraszam.
Przepraszam, że ten spamix na y, tym, na y, Facebooku, ale ktoś bardzo mocno usiłuje się do mnie teraz dobić, a ja teraz nie mogę, bo ja ponieważ nagrywam teraz nagrywkę.
<laughs> Nie mogę!
Dobra.
Dobrze, do widzenia. Ty, Maciek, ja teraz to odkryłam, że po nich...
Ten, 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 co?
Ej, wywaliło mnie w kosmos.
Co jest?
<laughs> Widziałeś?
Co, co, co odkryłaś?
Yy, że mogę się po nich wspinać. Nie muszę spamować spacji, żeby odskakiwać.
Przecież ci powiedziałem, że można po nich wchodzić jak po klon, jak po drabinie.
A ja cię nie skumałam, o co ci chodzi.
Co tu można było nie skumać, o co ci chodzi, jak mówiłem, że możesz chodzić po swoich klonach jak po drabinie. O, o.
Dobra, ty mi powiedz, co teraz trzeba co zrobić.
Nie gadaj, że jakoś na wieżę Eiffla teraz musimy wejść, albo przedostać się do te...
Ej, ale...
Ej, faktycznie musimy.
Po...
Czekaj, co to jest napisane? Mamy się zbudować, build up, dobra.
O nie, spadłam.
Dobra, robimy coś takiego. Mamy, mamy wieżę Eiffla, François, oui, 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 je ma flo.
No i... <laughs> Maciek!
Co? Przecież to nie jest ciężkie, tylko wystarczy stać w jednym miejscu, nie?
Aaa!
Pyk, wejść po drabinie, pyk, odsk- prawie odskoczyć, odskoczyć, pyk i teraz tutaj tylko pyk, pyk, zrobić cyk.
No. Ale wiesz, ja mam zawsze problem z drabinami w Roblox. Nawet jak to są drabiny ze mnie.
O nie, postawiłem teraz do góry, więc teraz tutaj musimy postawić, dobra? Pyk, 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 pyk i mamy to. I mamy flagę francuską zaliczoną i jesteśmy na Eiffla.
O nie, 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 Maciek, spadam!
Ile klonów się nauczyłem? Chyba moja czakra jakoś się powiększyła przez tyle leveli, co biegłem.
Ile masz klonów?
Dużo. Y, tam cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery i czternaście. czternaście klonów. Coś czuję, że tu będzie się zapadać.
Uuu. No, nie zapada.
Dobra, mamy czternastkę zaliczoną. Let's go, lecimy dalej.
Ja muszę się nauczyć, Maciek, żeby, żeby ten, nie robić sobie klonów na tej, na górze, tylko przed.
Czego? <laughs> No, ja już się nauczyłem. Oj, ten płot mnie chyba zranił. Dobra, zróbmy dwa.
Sprawdź.
Skok. To jest yy, kujący płot, więc musisz na pewno...
To jest drut kolczasty, Maciusiu.
No tak, przecież powiedziałem. A jak powiedziałem?
Au. Kujący płot.
No, kujący płot. O nie, teraz nie wiem. No, a, no ten! Jak ona ma?
Na wieżę Eiffla.
Nie.
E, sorry, Statua Wolności.
No, no wieża Eiffla, ty. Mona Lisa, ty jeszcze od razu byś mi <laughs> powiedziała, ty.
<laughs>
Na Mona Lisę trzeba iść.
Cicho!
Trzeba iść na Mona Lisę, Maciek! Maciek, na Mona Lisę trzeba iść.
Dobra, nie... Ui! O.
Nie trzeba było iść.
Jej, przeszłam, ui.
Trzeba było iść na dół.
Nie, ej, ja jestem na szest...
<laughs> Tak.
To gdzie ty jesteś? A, tutaj.
Za tobą. A ja wiesz co zrobiłem? Zeskoczyłem po prostu na dół.
Czy mógłbyś nie przesuwać mi moich klonów?
Mógłbym przez... O, cię wybumbiłem.
Ej, czy, czy ty wi... Czy ty widzisz, jaka ta ściana jest wielka?
Tak, ale mi się udało. Udało mi się, jestem na samej górze.
Ej, ja nie mogę!
No, musisz sobie jakoś poradzić. O nie, grimace, gri, grimace, grimace jest tutaj ta galareta, co wcześniej nas ścigała w poprzednich odcinkach kiedyś w sumie.
O!
Co tu robi McDonald's w ogóle?
Naprawdę? On tam jest?
<laughs> No, jest, jest tutaj.
McDonald's, Maciek, ja bym zjadła McDonalda.
Zjadłaś przed chwilą śniadanie, nie ma opcji, że teraz coś zjesz jeszcze innego.
Jak to nie?
<laughs> Co ty, Ruuuzia?
Ja robiłam bardzo wysoko, bo jest!
A. Drag a clone równa się co? A, zaliczony punkt. Terererery, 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 właśnie to tak się robi.
Ej! Grim, Grim, Grimshake mnie oszukał.
No przecież było napisane jak w, co musisz zrobić.
No nie, ja muszę znowu tą ścianę zrobić.
Naprawdę?
Tak!
O dziesięć klonów, dobra. Raz, a. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, dziewięć, dziesięć.
Nie stać mnie. Ja mam bidę, Maciek.
dziesięć klonów. Więcej klonów? Co jest? Ile klonów?
More klon, more klon, more klon!
Jak dwa klony mi zaliczyło, jak już tyle tam wrzuciłem? Aha, dobra. Sześć. Aha, kołam, bo jak są na głowie, to nie mogą być. Osiem klonów, dobra.
Co tu się dzieje? No, no Maciek.
Dziewięć. Dziesięć klonów i otwarta brama! Let's go! Ruszamy do osiemnastki.
Co?
No, teraz militarny trening, czyli wojskowy trening. Spokojnie, byłem w wojsku, to wiem, jak to teraz przejść. Oj, myszka mi się rozłączyła.
Ta, jasne.
Dobra.
No Maciek, ja nie mogę tej ściany znowu przejść.
To jest spoko. Klony nie znikają, kiedy im nie powiem, ponieważ moja czakra została wytrenowana w taki sposób, że ona się już teraz nigdy nie kończy.
Jak ci się może czakra nigdy nie kończyć, jak to są twoje siły życiowe?
A! Strasznie dużo H P się traci, jak się spadnie do lawy. Podłoga to lawa, podłoga to lawa i faktycznie to podłoga to lawa.
Ej, a może w końcu zagramy podłogę to lawę?
Uff, jeszcze nie, jeszcze nie. Ja to przejdę militarny trening.
Ej, ja cię, ja cię widzę!
Gdzie jesteś, Ruuuzia? A, tam jesteś. dziesięć klonów tam musisz, Ruuuzia, wrzucić.
Dobra.
Czekaj, ja, ja się cofnę trochę. Jeszcze raz popatrzymy, jak Ruuuzia sobie poradzi teraz z tym lawowym przejściem. O, oddalimy trochę kamerę. Jak tam, Ruuuzia?
Ej, dobra, ale wrzuci, wrzuciłam to. O, o, słyszę się, otworzyło, otworzyło się, otworzyło.
No. I teraz, Ruuuzia, militarny trening jest przed tobą. Uważaj.
Dlaczego?
A czemu górą?
A!
A czemu? Widać, że Ruuuzia nie przeszła wojskowego treningu.
<laughs> Ej, przeszłam.
Co jest dosyć, co jest coś trochę dziwne. <laughs>
Przeszłam trening wojskowy.
Dajesz, Ruuuzia, Ruuuzia, dajesz, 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 dobrze, dobrze, wpinasz się, wpinasz się, teraz dalej lecisz.
Co robię?
Wspinasz się przecież.
W, w co się wpinam?
No do góry. Dawaj tu.
To się mówi wspinam.
Wpinasz się. Fit the no...
Ten...
A, mamy nubka, yy, ten, żeby się najadł.
Dobra. <laughs> Mogę go nakarmić tobą?
Dawaj dużo, dawaj mu dużo. Nie wiadomo, ile chce zjeść.
Miam, miam.
O, dużo zjadł. I teraz o, oczy tęczy zrobił, oczy tęczy zrobił i teraz możemy przejść dalej.
Chcesz powiedzieć, że byłeś smaczny?
Teraz mamy się z, z ten.
Co mamy?
Do góry mamy wejść i szejka se wypijemy, nie?
O, dobry.
Limitowana wersja, ona już jej nie ma, a u nas w Polsce nigdy jej nie było. To też takie trochę słabe, nie?
Skam.
No trochę taki skamus. Dobra, trzeba tu skoczyć tak i nic trzeba nic zrobić.
W, Pols- w Polsce nigdy nie ma nic fajnego, co mają w zagranicznych maczkach.
No niestety, no taka Polska, no co tutaj poradzić, no. O, dwadzieścia trzy. Ej, ja chyba widzę, że uda nam się do finału. Użyj klonów.
No nie, no Maciek, nie mogę.
<gasps>
Jaka to ściana jest wielka.
Ja ci zaraz, nie będę ci spoilerować, ale jak tu dojdziesz, to będziesz zachwycona, nie? Bo ci powiem teraz fajną ciekawostkę.
O nie, Squid Game!
Tak, poczekaj, poczekaj. Patrz, gdyby w Squid Game'ie mieli coś takiego.
No.
<laughs> Że nie musieliby sami używać, pa, pa, pa. Okej. Nie mogę sklonować się, bo mi stoisz na głowie.
Okej. A!
Ej, ja nie wiem, czy, czy...
Spadłam. Maciek, spadłam. Ale spadłam tylko dlatego, że... że ten.
Dobra, ryzyk fizyk miał być! Nie! Spadłem.
Ej! Ja też.
I co teraz, gdzie ja jestem? Jak, jak ja mogę się odnowić?
<laughs> No zaraz sam się odnowisz.
Dobra. T, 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 T.
Gdzie teraz?
A, no nie! Spadłem z klonem!
No nie, ja, ja wiem, ja wiem, ja wiem gdzie.
Ajajajaj, no.
Ej, czemu ja żyję? Dobra, tyk.
Czemu, czemu ja żyję? Czemu ja żyję? Maciek, nie wiem.
Ej, jak ja mam użyć klonów niby, jak one nie dotykają mi tego? O, dzięki.
Dobra.
I ryzykuję.
Idź. Ryzykuj.
Klony!
I co?
O, to. Te, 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 te.
<laughs> Dobrze.
Dobre, mamy to. I teraz nie musimy się nigdzie bać. O, o.
Ja idę do czerwonego.
Ej, popchnęłaś mnie!
Ej! To ty mnie popchnąłeś!
<laughs> To ty mnie popchnęłaś, już ja pierwszy spadłem i ty za mną chyba skoczyłaś, ja nie wiem.
<laughs> No to ty mnie popchnąłeś. Dobra, ja idę do czerwonego.
Poczekaj. Musimy, musimy użyć... Poczekaj, zróbmy tak. <laughs> I teraz musimy użyć...
Ej, mój klon wpadł do czerwonego, patrz.
A! <laughs>
Czemu tam wpadłeś? Ja idę do czerwonego. Jej!
Ej, czekaj, a co ja wziąłem?
Co ty zrobiłeś?
Nie wiem. I co? A, teraz mogę lecieć jump. Speeda jeszcze mamy. Ło, mamy supermoce. Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. Face generator?
Co?
Ja tak wcale nie wyglądam. <laughs>
Maciek, piękny jesteś. Powiem ci, przepięknie wyglądasz.
Ale tak nie wyglądam. Ej, co jest? My przeszliśmy to, udało nam się sklonować ninjitsu!
No tak!
O, dobra, lecimy.
Ninjutsu!
Ej, udało nam się przejść. Czyli my z Ruuzią przeszliśmy obby, w którym musieliśmy się klonować. Czyli Naruto będzie z nas dumny, a my lecimy do następnych odcinków. Dzięki, że byliście.
Pa, pa!
Trzymajcie się i pa pa!